No posmyraj mnie page'em.
Już biegnę.
Ty, nie, nie chcę, żebyś ty mnie smyrała, tylko siwy.
A, to nie.
<laughs>
Będziesz coś chciał.
Chcę ciastko. <laughs> No smyrnij tym page'em.
O Jezus.
<laughs>
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word.
Siemaneczko ludziska, witam na serwerze Play Your Life. Jest ze mną Siwy.
Siema.
<laughs> I także jak widzicie, dorwałem sobie nowe auto, bo jak wiecie, nie mam prawka. Teraz sobie wyrobiłem kartę rowerową i będę sobie śmigał po mieście rowerem ekologicznie. Koniec, koniec spalin, zanieczyszczania miasta.
Sport to zdrowie.
Sport to zdrowie. Ej, a mnie ciekawi, czy mogę prowadzić autobus, jak mam zakaz prawka.
Dobra. Ale masz na przykład na wszystkie kategorie.
Ej, patrz, pokazać ci coś?
No.
Patrz, jadę pod prąd. Ciekawe, czy mi Jeff zabierze. <laughs> Prawko, kartę rowerową.
Ojej.
<laughs> No, i co, zabierze? Nie, nie zabrał.
No chyba nie.
A w ogóle kto jest adminem? Dzisiaj? Jest, Master Jeff!
Jest?
<laughs> Jest. To ja, człowieku, jadę przepisowo. Tylko już nie mam animacji wystawiania ręki, także skręcam w prawo, skręcam w lewo.
No tak. Dawaj, dawaj.
O, znaczy, znaczy, o, kto mieszka w tym moim starym domku?
Blatin? Nie wiem.
Ciągle ten sam chyba.
Tak.
Blaty. Tak. Ciągle ten sam. Dobra, jedziemy dzisiaj, jeszcze nie wiem gdzie dokładnie. Miałem pomysł, żeby pojechać na most San Fierro w sumie i będziemy się po nim starali wspiąć i wzbić w powietrze.
Tak, oczywiście.
O, Rybson jest nawet dzisiaj.
No jest.
Rybson, Rybson. Czekaj, może napiszę na wipie. Kto chce na wycieczkę rowerową?
Nie!
Jak to spadłeś z roweru? A, a ja mam, że tutaj jest twój rower.
Nie!
Wpadł ci do wody.
Ja pierdolę.
Ej, nie, stary, o fuck, przecież tu jest. Ja go widzę.
Nie.
O nie, on zniknął już, bo samochód jakiś go potrącił. O, czekaj, coś tu podjechał.
Co, co za place?
Jak chcesz, mogę być prywatne taksi, <laughs> kiedy kolejny odcinek właśnie się nagrywa, ziomek. Dobre place'y. Nie, ale mam taksówkę. Znaczy, ty masz właściwie. Na miejsce pasażera. Na pakę. Ja jadę rowerkiem. Bo się do, dotleniam ekologicznie.
Dokładnie.
Fajny Jeep, ile on może kosztować ogólnie?
trzy K?
Trzy K, trzy K.
pięć.
O, zoba! Klatkę postawili.
Do jakiejś organizacji ciekawej.
Jakoś krzywo, tak.
Tygrysy.
Baza organizacji Tygrys. Ale teraz strasznie dużo organizacji dodali.
No.
Eee, właśnie, tak. O, zobacz, coś tu się dzieje. O nie, Master J!
Mm.
Cześć! <laughs> Cześć, Jefferson.
Ładny rower. Minka z uśmiechem.
Hehe.
<laughs> A bez kitu ja mam pecha jakiegoś. Trafiam na niego non stop.
No.
Ja tu będę lepiej po ścieżce jeździł, żeby mi nie zabrał prawka.
No właśnie, drzwi sobie.
Znaczy w karty rowerowej, sorry. Jakaś imprezka jest. Właśnie, bo czasami mnie dodają do organizacji. Nie wiem, czy ty też takie miałeś.
Nie.
E, mnie tak dodają co chwilę i wiesz, muszę je opuszczać.
U.
Smutnie.
Znikło.
Co się stało?
No znikło, klatka.
Co znikło?
No klatka.
O, faktycznie, nie ma klatki. A co się on tu robił? A może testuje sobie coś?
No, no.
O fuck! Nie, mój rower to mój jedyny środek transportu! Właśnie. Dobra. Ej, zobacz, to jest fajny pomost jakiś zrobiony. Nie wiem, czy go widziałeś wcześniej. Ja go nawet nie wiedziałem o jego istnieniu.
No nie wiem.
Jakieś doki zrobili. Lol, ale bez łodzi. Nie wiem, czy ja teraz wjadę tym rowerem.
Tak?
Nie no, wjadę. Rybka. A fuck! Zostaw moje auto. Zostaw moje auto. <laughs> Jaką bekę złapał. Nie śmiej się z mojej fury.
Love another one eight seven punk.
<laughs> Nie, bo mi się zrespi pod dźwigiem.
<laughs>
Będzie smutno. O, już myślałem, że dostałem, gubernator dostał. Pewnie za to, że wbił do więzienia i Rika ekipę pocisnął. Ban na dwa dni. A taka anegdotka do, do The Walking Dead.
O.
Wbijam na chatę rowerem. Tak! Fuck, spadłem.
No co ty?
Nie mój rower! No nie, zniknął!
Wow.
A nie, już myślałem, że zniknął.
Wow.
Gdzie bramy? Oddaj mi kasę. <laughs> To ten typ, co mówił, że mu wiszę kasę.
Przyprowadzę nowego tylko.
Kurde. A gdzie jesteście?
Daj ci pokażę.
Poczekaj, bo jestem w mieszkaniu rowerem. O kurde, on tu ma motor.
Dawaj tu.
Czekaj, muszę wjechać tak, żeby nie spaść. <laughs> Jazda na skróty zabieram. <laughs> A gdzie dawaj tu? Jestem, byłem w domku. O, już też jest.
To dawaj do domku.
Skracam domek. Jolo. <laughs> I co? Zaraz <laughs> koniec karty rowerowej.
Dawaj.
O kurde! Da się tam wejść rowerem?
No.
Czekaj.
Jestem na rowerze? Ej, nie, <laughs> zbagowałem chyba grę.
Jak to?
Nie widać nic. Jestem w takiej mgle. Stary.
Co za koleś.
Tego się nie spodziewałem.
Poproś rybkę o T P.
Bez kitu. Rybka T P, please. Zbugowałem grę. Wlazłem rowerem do domku. <laughs> Widzę takie niebo i szare tło.
No.
Najgorsze jest to, że nie będę miał roweru pewnie, jak mnie tepnie. Jak ja będę się, będę się poruszał pieszo tym razem.
To nie będziesz miał.
Albo jest ta animacja, że tak na rolkach się ślizga. Zawsze coś.
Tak.
On chyba nie widzi, że to pisze, bo jestem w nicości raczej. Napiszę mu na P M. T P please, bo zbugowałem grę. Rowerem wlazłem do domu. Dobra, poszło na P M K. Może ogarnie. O, jestem.
Dobra.
T H X. Krzyczy Rybson!
Chodź tu.
Idę, idę. Tylko gdzie teraz tu wejść? I co? To jest siedziba... A, tego typa, co, co mu hajs wiszę. Teoretycznie.
Jak to?
Nie, mówił, tak żartował sobie, że... że... Ej, to... O, basen! Basen! I co, są małże?
Nie, nie ma. Niestety.
Nie ma.
Spoko.
Domestos tutaj mówił, że on przyjedzie sobie pod ten dom, znaczy ja mu napisałem, gdzie jestem, że przyjedzie pod dom gangowy tygrysów swoim jakimś autem super, hiper. Boję się, że to będzie jakiś perenio. Albo coś na deseń. Mi się to kojarzy właśnie z tą misją, jak masz w Las Venturas taki domek yy, i musiałeś się skradać yy, z C J-em, żeby eliminować po cichu też yy, wrogów, ciastek.
No tak.
Widziałem, jakby twojego Jestera holowali. Mm. Zaraz sprawdzę na mapie. A nie, nie sprawdzę na mapie, jak jestem pod tym. Znaczy pod tym, w domku.
Dokładnie.
Nie da się biegać. To nie... Szkoda, że nie mają takich pakietów jak na siłowni. Taki... Ale w sumie co by to dawało?
No.
Nic by to nie dawało.
Się, gubiłem się.
Nie masz skinu C J-a, żeby... O, i tutaj się trzeba było chować w cieniu i tak z cienia do cienia się biegało, pamiętam. Tylko że to miał, był piętrowy chyba domek, ale miał bas. Co zrobiłeś?
Nie, ja nic. Miles, Miles porwał ci auto Jestera i chce okupu w cenie.
<laughs> Mój Boże. Serio?
Serio.
No i co mi z tego, jak nawet go nie, nie wsiądę tam?
No też prawda.
No właśnie. Wow. Mój rower! Tak! Dwa nawet!
Lol.
Coś stało?
Ty.
O, jest nawet profesjonal.
No. Nie, to nie jest profesjonal, to jest Weto.
No to weto teraz, sorry.
Nie, nie.
Jak jeszcze jakiś inny typ?
Profesjonal, profesjonal oddał właśnie Weto kasę. Całą.
A, to o to chodzi. Takie było.
Tak. No, to jest Weto. Jest inny typ w ogóle.
No proszę. A co za bekę miałeś?
A właśnie, przeczytam ci.
Właśnie, właśnie tak zobaczę, gdzie moje auto.
Przeczytam ci, co napisał Miles.
No.
Jest na... Jeśli na moje konto nie zostanie wpłacone sto euro, to spadnie z Mount Chiliad.
No to trudno. Co ci zrobię?
Tak, tak więc wjeżdżam na Mount.
I tak do niego nie wsiądę. A co ma holow... Od kiedy w ogóle można holownikiem holować wszystkie auta nawet na ręczny? To jest takie marne.
Nie wiem.
Hmm. Tak z ciekawości chcę zobaczyć, gdzie on jest, ale to kamerą nie da się, wiesz, mapę przybliżysz, ale nie dasz sobie ten... Nie da się poruszać po niej nijak.
No.
To jest tak słabe, marne. Mogliby to jakoś zmienić. No nic, nie widzę go na mapie, więc... Pewnie jak jest w holo pod holownikiem, to może go nie widać.
Nie. A może, może.
Nie zdziwiłbym się. Chyba że o! Ktoś jedzie do, do W w tym... Yy, jak jest W pod San Fierro, to chyba to. Tam jest jakaś czerwona kopka z różowym.
No tak.
Z fioletowym. Ta, mogliby naprawić w ogóle te bugi z tym, z, że ten...
<laughs>
Yy, z tym... O, o! Myślałem, że to przyjechał. Przyjechał w końcu ten Domestos, ale chyba go nie widać. Siema Weto. Siema Weto. Zgłaszam Liberum Weto i w ogóle. Tyry, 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 tyry. Wiesz co, moim zdaniem mogliby wprowadzić właśnie takie bugi, że ręczny zaciąga się, a nie. Holownik transportuje ci jak chce.
No.
No on pod San Fierro teraz nim jest. No, <laughs> o grubo ciśnie. To niech jedzie. Ry- napiszę Rybsonowi, czekaj. P M pięćdziesiąt. Rybson. A nie, po, po co pięćdziesiąt? Rybson. Auto mi zabrali na górę i chcą zrzucić.
A.
Tep. Czekaj, I D. Jakie ja mam? To Jester siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt cztery. Tepnij je tu i ich zaskocz. <laughs> Bez kitu, jedzie z moim autem, nagle go nie będzie miał. O, zobacz. Zaraz będzie tep. Dawać mi Jesterka. I ręczny by się przydał, żeby ktoś zaciągnął na przykład on. Kogo to, co? Mój Jester. O, nice. O, nice. Ale brak prawka.
<laughs> Zaciągnij y, ręczny. Kiedyś odbiorę.
<laughs>
<laughs> Niech ci służy. Niech ci służy. Co trąbisz? Klakson mi przegrzejesz. Stęskniłem się za moim autkiem, bez kitu.
Już?
Mm.
A było nie odpierdalać.
No, ale <laughs> stary, też tak skracasz.
No dobra, ale mnie nie przyłapali, widzisz.
<laughs> I nie martw, jeśli chcesz, żebym ci pomógł.
A ciebie to przyłapali jednak.
Ale do kogo on mówi, o co chodzi? No, dawaj lowelek. A, do innego. Mój lowelek. To mój jedyny środek transportu. A, a busem mogę jeździć? Chyba nie mogę. Takim do pracy.
Chyba... Nie.
Chyba nie. Tak mi się też wydaje. No nic. Tak mi za osiem dni się skończy tej ten. <laughs> Ban na prawko. To mi kiedyś przywieziesz tutaj pod tą chatę i odbiorę sobie Jestera i będzie dalej stał. A teraz na odcinku to każdy będzie widział, gdzie on jest i znowu będę go holować.
No.
Hmm.
Szkoda.
Złodzieje. Lowelek! Jest mój lowelek. Bym go przemalował w sumie. Na różowo. Tyry, tyry. Jedziemy siwerinho na ten most się wspiąć? Taki quest na sam koniec odcinka. Co ty na to?
Eee, czym?
Lowelkiem.
Ja tym levelkiem nie będę jechał.
A czym pojedziesz? Ale żeby się wspiąć na most, lowelem musi wjechać. Jedź lowelku, jedź. No i rybka, Rybson ci zakosił.
O nie.
O nie, <laughs> tylko nie to! Tylko nie ten pojazd. Krzycz Rybson. Krzycz Rybson. I życz. Krzycz. Krzycz. Krzycz Rybson. Tyry, tyry, tyry. No co, rower ci zabrali. Dawaj, bierz rower i wbijamy na ten most. To jest quest na dzisiaj. Ale go żeś strącił jak czarnów w Grove Street.
Dawaj.
Dawaj.
Odpierdol się ode mnie.
<laughs> Dobra. Jak wiedziesz pierwszy, to już nie będę robił żartów o murzynach. Takich do, odcinków.
Ale ja tym nie wjadę.
Czemu nie?
Bo to jest za wolne.
Jak za wolno? Ja jechałem B M X-em.
No dobra, ale to jest jeszcze wolniejsze.
Napisał do mnie do Mestor, czy mam już prawko. No na pewno, osiem dni minęło.
No już.
No już. Chociaż w sumie wiesz, nie wiadomo, może nie wiedział, kiedy wrzucam odcinek i tak dalej. Zobacz, jak ostro skracam! Jak nic, zaraz ban na miesiąc.
O, dalej się chwal.
No, zobacz, zobacz.
Dalej, dalej.
I na odcinku jeszcze perfidnie.
Hmm.
Aha, to jak dostaniesz, to trzeba to upić. <laughs> O, Domestos, widzę, że twardy zawodnik. Domestos przyjechał po nas swoją furą. Ale fura. To gangowa chyba, tak? Z tego co mówił.
Nie. A nie wiem.
Poczekaj. Mamy questa. Wjechać na most. Chyba gangowa. Co za trika z rowerem? O kurde, przyblokowałeś. Fuck!
Marny projekt.
<laughs> Marny grajek.
Patrz, ja nawet nie mogę pod to podjechać.
Co ty gadasz, aż taki wolny?
No zobacz. No.
To może faktycznie to nie ma sensu tym rowerem. Freestyle! Bum, czykrum, bum, czykrum, bum, czykrum. Tu złom niż fura. Noffy, gdzie masz prawko?
No zobacz, nawet nie mogę podjechać.
U Jeffa w szufladzie.
Chyba.
Ale wyżej niż ja podjechałeś.
Od, odcinek?
Odczynek? Oglądałem odcinek i straciłeś! <laughs> Oglądałem odcinek i straciłeś. On mówi z tak z akcentem.
O Jezusie. Odsuń się.
Trzeba powoli podjechać chyba.
Nie. O, no.
Nie? Na full booście. Jak ja nie widziałem go jak ty... A, ty tu. Nice, ty wjechałeś. O! O! Jedź! Do cholery. Ale bieda.
Urwę.
No kurde, dlaczego spadam? Wiesz to...
Urywam.
Ugrałeś?
Prawie.
Wtedy będzie koniec żartów z murzynami, stary.
Jest!
Wjechałeś?
Tak!
Niemożliwe. Kurde, ja biedna nie mogę podjechać, zero skillsów. <laughs> A ten samochodem, wiesz. Dobra, czyli już oficjalnie ma żartu z murzynami i, i Siweriniem.
Nie ma. Nawet rybka jest tutaj.
Nawet rybka?
Tak, hustlerem.
Wszyscy chcą się ogarnąć.
O, spadł. Nie, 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 nie!
Co się stało?
Spadłem.
Tu grubo.
Na sam dół.
Ja wjeżdżam po drugi. O, o, fuck! No ja fikołkuję za każdym razem. Może on się przychyla tak specjalnie, bo ja nie mam skilla.
Może.
Może. Nie no, góra nie powinna się wjechać. Ja nie, wtedy ostatnio wjeżdżałem B M X-em. O, wybuchło auto jakieś. Nie, nie mam skilla po prostu. Jestem marniakiem. Tyr, tyr, tyr. Sądzę, że te prawko mnie całkowicie zasmuciło i w efekcie pozbawiło skilla. W C S-ie też lamimy.
Możliwe.
Ostatni odcinek wrzuciłem tego naszego miksu wieczornego. Tyr, tyr. O, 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 o. Dobra, dobra. I teraz... Fuck! Da się tam podjechać. Się uparłem. Suraka!
Fuck.
Dobra.
Niedobrze. Dobra, pak- pakujemy się.
Kurwa. Pakujemy się. Do fury rybki?
Nie, do Mestosa. Dawaj na pakę.
Jako... A znaczy do Mestosa właśnie chciałem powiedzieć. Nie wiem, czemu powiedziałem rybka. Idę na pakę. Huhu, gangsta, gangsta. Jakąś muzyczkę odpalamy?
Gdzie jedziemy?
Gdzie jedzie? <laughs> Największy problem. Eee, nie mam pojęcia. W sumie możemy zak- no do P C.
Do P C.
W sumie możemy zakończyć odcinek. Jeszcze zobaczymy może co tam w P C słychać. Chociaż nie, już możemy zakończyć odcinek, bo i tak dużo materiału się zebrało.
Obecnie.
Także fajnie, że Domestos powrócił, bo dawno go nie było. Więc pozdrawiamy od razu Domestosa z marszu. Spoko typ. <laughs> Dobra, może uda mu się wjechać.
Dokładnie.
Lepiej, lepiej skilluje niż ja. O, akurat leci Last Christmas, <laughs> człowiek.
Już nie. Tak.
No dobra, ja się z wami żegnam. Siemanko.
Siema.